Wracamy dzisiaj do handlu po dniu przerwy, po święcie narodowym. Wczoraj na parkietach w Stanach i w Europie nie obserwowaliśmy wielu zmian, więc nie mamy co nadrabiać ani w górę, ani w dół, więc otwieramy się mniej więcej na poziomach neutralnych w stosunku do zamknięcia w poniedziałek. No i cóż, chyba trudno oczekiwać dzisiaj jakiejś wzmożonej aktywności inwestorów. Pewnie będziemy czekali na jakieś większe ruchy, o ile się doczekamy, na giełdach w Europie, a później na otwarcie Stanów. Wydaje się, że sesja powinna przebiegać dosyć spokojnie i przy niewielkiej aktywności inwestorów. Na rynku walutowym też niewiele się dzieje. W ostatnich dniach spadła istotnie zmienność na głównej parze walutowej, na euro-dolarze, więc również na parach złotowych jest spokojniej. Dzisiaj niewielkie zmiany, natomiast oczywiście te średnio i długoterminowe trendy, które widzimy od wielu tygodni, czyli trend boczny na parze euro-złoty i trend wzrostowy na dolar złoty, one oczywiście pozostają w mocy, ale dzisiaj pewnie będzie spokojnie. Ważne dane dzisiaj to odczyt produkcji przemysłowej w strefie euro i trochę danych ze Stanów, ale mniej istotnych, typu dane o sprzedaży hurtowej czy o zapasach ropy. Te dane nie powinny istotnie wpływać na rynek. Spokojny handel, neutralny początek. Nie widzę w tej chwili żadnych niespodzianek, które by zaskakiwały inwestorów ani ze strefy danych, ani z informacji ze spółek, ani z parkietów zagranicznych. Trudno też o papier dnia, skoro nie ma niespodzianek, ale wydaje się, że inwestorów cały czas przyciąga, uwagę inwestorów przyciąga cały czas kurs CCC i kapitał, który tam płynie po informacji o wejściu tego papieru do indeksu MSCI, także cały czas widzimy kontynuację wzrostów na tym papierze. Chyba to dzisiaj o poranku najbardziej wyróżniająca się spółka.